Witam tutaj na osiedlu Słoneczne Wzgórze. Zabrałem Was w to miejsce, żeby pokazać takie miejsce z mojego dzieciństwa, gdzie często przychodziłem z kolegami. Ale żeby tutaj nadać kontekst całej sytuacji, należałoby przybliżyć historię tego osiedla. Osiedle zostało zbudowane na miejscu wsi Górny Szydłówek. Jakoś, kiedy to było, na początku lat 80. zaczęto to budować. I właśnie tak, ta ulica to jakby, to jest właśnie droga, która prowadziła na tą wieś, zasadniczo była częścią tej wsi i ona szła prosto tam. Przez całą długość osiedla była ta wieś Szydłówek, po obu stronach drogi były domy po prostu wiejskie, zabudowania gospodarcze, pola. Wiem, że na wsi Szydłówek, właśnie tutaj, to dosłownie tutaj, na tym szczycie, mieszkała gosposia, która przychodziła do moich dziadków właśnie, którzy mieszkali w Śródmieściu. Czyli de facto było widać tą wieś z Kielc, nie? No, tu na tej górze. Z kolei ta ulica, właśnie, która teraz się nazywa Szydłówek Górny na cześć tej wsi, ta ulica, ona została wyasfaltowana dopiero na przełomie lat 80. i 90., jak tutaj już mieszkałem, jak to osiedle już istniało, bo w połowie lat 80. powstało, my się wprowadziliśmy właśnie w 85 chyba. I ta droga, to była polna droga, to była gruntowa taka droga, gdzie jak była ulewa, to spływała błotem, na sam dół spływało błoto, a w zimie była całkowicie oblodzona i się zjeżdżało po prostu. Więc dopiero na przełomie lat 80. i 90. ją wyasfaltowano, ja pamiętam jeszcze, jak po prostu tutaj było jedno wielkie błoto i nie było tych bloków w ogóle, to była po prostu wieś. I to się dopiero wjeżdżało w osiedle. Ale ja pamiętam, jak jeszcze na początku jak się wprowadziłem, to nie było z kolei tutaj tej ulicy, co w prawo odbija. Tutaj też były chaty. Były chaty. Taka czarna chata tam stała właśnie. Tam gdzie teraz jest no, ten parking, gdzie te samochody stoją, tam po prostu była czarna chata. I pamiętam, raz wychodzę, po prostu to były wakacje, musiało być wakacje jakoś, a nie do przedszkola wtedy nie chodziłem. Wychodzę na dwór, a przyjechała koparka i spychacz i rozwalają tą chatę dziadowi. Dziada nie było i rozwalili mu chatę i zbudowali właśnie parking taki. A teraz wiadomo też, ta okolica się zmieniła znacząco. Wszystko zniknęło. Ale nie o tym dzisiaj. Nie, dzisiaj nie będzie o patodeweloperce Tylko o garażach. <laughs> Tutaj są jeszcze jakieś pozostałości garaży, ale te garaże to było prawdziwe, no, Eldorado dla dzieci właśnie, które się chciały pobawić w wojnę. Tylko musimy przejść trochę dalej, bo to nie były te garaże, tylko takie, co stoją dalej. Tutaj idziemy sobie tędy normalnie. I tam zaraz wchodzimy w taką drogę boczną. Chyba nazywa się ulica Masłowska. To kiedyś były chaty zupełne, to nie było nic takiego domu. Tak, tutaj właśnie wzdłuż tej drogi wszędzie były chaty takie i zabudowania gospodarcze. Tutaj, o, tutaj, w tym baraku, dosłownie w tym baraku była wypożyczalnia kaset wideo zaraz na początku lat 90. Tam się wchodziło i pan mówił: komedie, sensacje, erotyki, 5000 złotych. No, a tu jest właśnie ulica Masłowska. I się tutaj wchodziło. Widzę, że nadal ta ulica ma taką konsystencję, jaką miała te 40 lat temu. Po prostu okolica dosłownie taka, oczywiście tego bloku nie było, ten blok został zbudowany jakieś 15 lat temu. Tam się były garaże. Dosłownie tu, dokładnie. To jest to miejsce. Tu były garaże. Taki blaszany labirynt. Ja jako dziecko, właśnie z perspektywy dziecka to faktycznie to wyglądało jak labirynt. Bo to był taki rząd garaży i za nim jeszcze drugi rząd. I takie wąskie prześwity między nimi, no jak w labiryncie się tam chodziło. I no, dosłownie można było się tam zarąbiście bawić w strzelanie. Ja tam przychodziłem właśnie z moim kumplem z podstawówki, Pawłem Bysiakiem, który właśnie jest autorem pytania, jaki kolor ma nicość. On brał swojego młodszego brata Artura i się tutaj strzelaliśmy się w tych garażach właśnie. To było zarąbiste. Jeszcze tam z naszego bloku Artur Czekierda i Łukasz Czekierda. Też ja miałem mnóstwo pistoletów takich plastikowych i rozdawałem je i się tutaj strzelaliśmy. Po prostu było coś pięknego. W tych właśnie garażach, tak w tych labiryntach. Może tutaj są jeszcze jest pozostałość tych garaży, tylko że to jest tylko jeden rząd tych garaży. Więc tutaj no, nie widać tej grozy, jaka była w ogóle, tej ekscytacji, jak się wchodziło właśnie w te szczeliny między garażami i się robiło zasadzki na ludzi, w sensie na twoich kolegów z bronią. I się strzelało, nie? No i to się tak się bawiliśmy przez godzinę, bo tam nam się nudziło oczywiście, nie? No to nie był paintball, szkoda właśnie. No ale cóż.
No, a teraz już w tej okolicy nie ma niestety, znaczy w sensie jest nadal błoto i po prostu, ale teraz tak, no garaże, tutaj większe garaże poznikały, a tutaj w ogóle zniknęły. Tutaj za tymi garażami jeszcze była fajna łąka taka. Dosłownie, no po prostu była łąka, czyli tam, gdzie się wypasało krowy i faktycznie ludzie jeszcze wypasali krowy. Pod koniec lat 80., na początku lat 90. jeszcze były wypasane krowy. Na tej łące za garażami właśnie. No a teraz tutaj już zostało to oczywiście zabudowane. To jeszcze nie ma znamion patodeweloperki. To jeszcze było 15 lat temu powstał ten budynek. Jeszcze wygląda w miarę przyzwoicie tutaj. No, jest ruch samochodów. Dobra, myślę, że tyle starczy na dzisiaj, jeśli chodzi o opowieści. A chyba że jeszcze pójdziemy w dół, ale w dole już nic nie ma zasadniczo, w sensie tych miejsc z dawnych lat, tych pozostałości wsi Szydłówek, to już się tam nie uświadczy, bo wszędzie no, zostały zbudowane nowe inwestycje, na przykład to, co widzimy teraz przed sobą, to zostało zbudowane w 2009 roku, pamiętam, było budowane, jak wracałem z roboty tędy, to było budowane. Tam w zasadzie po każdej stronie są jakieś nowe bloki. Tutaj, o, to jest pozostałość z wsi Szydłówek, ta chata. Ta chata. Ale tam wszystko jest nowe. Biedronka zbudowana na takim wielkim polu, gdzie była taka chatka w oddali, jakieś sady. To wszystko poszło się walić. Także tyle z Szydłówka zostało. Myślę, że to jest kwestia tylko kilku lat, zanim sztuczna inteligencja będzie mogła nam przedstawić, wygenerować de facto, jak wirtualną rzeczywistość, te miejsce, jak ono wyglądało po prostu przed pół wiekiem, czy nawet przed wiekiem, na podstawie po prostu zgromadzonych map, starych fotografii. Sztuczna inteligencja będzie generowała takie w czasie rzeczywistym, takie właśnie wirtualne przestrzenie z tego, co obserwujemy, na to liczę. Będzie można wtedy faktycznie zobaczyć na podstawie starych zdjęć lotniczych, między innymi jak ta droga szła właśnie przez ten Szydłówek Górny, jak tutaj były ta wieś. Bo ona szła właśnie prosto, prosto aż na pola umarłych. Tam jak pokazywałem w tym ostatnim filmiku z pól umarłych, tam jest jakby kontynuacja tej drogi stąd. Tak było.